Chcesz usprawnić oraz przyspieszyć swoją pracę z Playwright? Gotowałem dla Ciebie zestaw narzędzi, który pomoże Ci w pracy z tym najpopularniejszym frameworkiem do testów, czyli zestawem Playwright oraz TypeScript. Nazywam się Krzysiek Kijas i od lat dzielę się swoją wiedzą na temat automatyzacji testów. W ostatnich latach szczególnie specjalizuję się w zestawieniu Playwright oraz TypeScript. Jeśli piszesz testy automatyczne w Playwright, to zapewne korzystasz z narzędzia V S Code. Jest to obecnie jeden z najpopularniejszych edytorów kodu oraz tekstu. Edytor ten możesz rozszerzać za pomocą specjalnych wtyczek. Dzisiaj, krótko, wprowadzę Cię w świat specjalnych wtyczek do Playwright, które sam tworzę i wtyczek, na które Ty możesz mieć realny wpływ. Dzisiaj bardzo ogólnie opowiem Ci, jak zainstalować te wtyczki, na co powinieneś zwrócić uwagę oraz w czym te wtyczki mogą Cię wspomóc w codziennej pracy. Zatem przejdźmy do V S Code i zainstalujmy pierwszą wtyczkę Playwright Helpers. Aby zainstalować wtyczki, musimy przejść tutaj do zakładki Extensions, a następnie w polu wyszukiwarki wpisać po prostu jak testować. I po wyszukaniu powinieneś zobaczyć wszystkie wtyczki, które opublikowaliśmy. Nas interesuje teraz wtyczka Playwright Helpers i aby ją zainstalować, wystarczy, że klikniesz przycisk Install. Po paru sekundach wtyczka powinna zostać zainstalowana i jest gotowa do działania. Jednak jeszcze będąc na tym widoku, tutaj w detalach zobaczysz pełną dokumentację tej wtyczki, między innymi jej opis oraz to, co ta wtyczka obecnie oferuje. Po instalacji tej wtyczki do lewego paska menu powinna zostać dodana nowa ikona. Jeśli masz zbyt dużo ikon, to nowe ikony będą się kryły tutaj pod tymi trzema kropkami. I tak jest w moim przypadku. Tutaj znajduje się teraz wtyczka Playwright Helpers i po naciśnięciu jej tu powinna się ukazać ikona, którą również możesz przesunąć wedle upodobań i po wejściu w widok tej ikony powinieneś sobie dostać wszystkie funkcje, które ta wtyczka oferuje. Ja sobie najpierw je wszystkie zwinę. No i tutaj między innymi masz dodatkowe komendy, które możesz wykonać, między innymi na przykład sprawdzić wersję Playwrighta, jaką masz obecnie zainstalowaną, albo możesz zainstalować przeglądarki, zainicjalizować projekt i wiele, wiele innych. Możesz również uruchomić skrypty, które aktualnie posiadasz w pliku package kropka json, albo za pomocą jednego kliknięcia jesteś w stanie podejrzeć pliki trace, które zostały wygenerowane po testach. I podobnie z raportami. Jeśli podoba Ci się ta wtyczka oraz aktywnie używasz jej w projekcie, daj nam proszę ocenę oraz wystaw opinię w Visual Studio Marketplace. A żeby ocenić naszą wtyczkę, wystarczy, że będąc tutaj na widoku i opisie wtyczki, klikniesz na gwiazdki, a następnie zostaniesz przeniesiony na stronę Visual Studio Marketplace, gdzie możesz zostawić opinię oraz ocenę do danej wtyczki. I gorąco Cię do tego zachęcam. Wtyczka ta oferuje masę różnego rodzaju funkcji oraz możliwości.
Jest ona wynikiem mojej wieloletniej pracy oraz zdobywanego doświadczenia w pracy z Playwright oraz przy automatyzacji testów. A moim doświadczeniem dzielę się w różnych miejscach. Między innymi na kanale YouTube, gdzie razem z Przemkiem publikujemy darmowe materiały o automatyzacji, w naszym unikalnym, ponad siedemdziesięciogodzinnym programie o profesjonalnej automatyzacji z Playwright, jak i również dzielę się wiedzą na naszym pierwszym i jedynym w Polsce blogu, który jest w całości poświęcony właśnie narzędziu Playwright. Pamiętaj również, że nasze wtyczki są aktywnie rozwijane. Z czasem mogą się odrobinę różnić od tego, co tutaj prezentuję na nagraniu. Jeśli masz jakieś sugestie związane z dodaniem nowych funkcji do wtyczek, to skontaktuj się z nami. Najlepiej napisz do nas na maila kontaktowego. Teraz mamy pierwszą wtyczkę za sobą, zatem przejdźmy do kolejnej. Jest nią Playwright Snippets. Aby ją zainstalować, ponownie musisz przejść tutaj do widoku Extensions, a następnie wpisać jak testować i wszystkie nasze wtyczki powinny się znowu pojawić tutaj na liście. Interesuje nas teraz wtyczka Playwright Snippets for V S Code. Aby ją zainstalować ponownie, wystarczy, że klikniesz Install i po paru sekundach wtyczka powinna zostać zainstalowana. I wtyczka ta oferuje bogaty zestaw gotowych fragmentów kodu do wykorzystania w projekcie. I teraz, aby skorzystać z kodu, który tutaj przygotowaliśmy, wystarczy, że przejdziesz do widoku projektu. Ja tutaj muszę stworzyć sobie nowy plik, to załóżmy, że to będzie test kropka T S. Bardzo ważne jest, aby miał rozszerzenie T S. A następnie, będąc w tym pliku, wystarczy, że zaczniesz pisać P W myślnik. I teraz tutaj powinieneś mieć całą listę fragmentów kodu, które przygotowaliśmy. Znajdziesz tutaj różnego rodzaju asercje, nasłuchiwanie eventów w Playwrightie, pracę z networkiem, czy nawet generowanie gotowych testów. I powiedzmy, że chciałbym sobie wygenerować taki gotowy test i aby to zrobić, wystarczy, że napiszę P W, myślnik, a następnie describe i sobie tutaj na przykład z listy wybiorę P W describe full. Po naciśnięciu Enter cały taki gotowy kawałek kodu właśnie z describe'em, testami oraz hookami zostanie wygenerowany i następnie mogę go uzupełnić moimi danymi i mogę już z niego zacząć teraz korzystać. Tak wygląda wtyczka Playwright Snippets. Jednak z Przemkiem zastanawialiśmy się, jak dalej można usprawniać korzystanie z niej i tak przygotowaliśmy kolejną wtyczkę, mianowicie Playwright Snippets U I. I aby ją zainstalować, ponownie musimy przejść tutaj do zakładki Extensions, a następnie wyszukać jak testować i pojawić się tutaj Playwright Snippets U I. Aby ją zainstalować, wystarczy, że klikniesz Install. Wtyczka ta powinna po paru sekundach zostać zainstalowana i po jej instalacji tutaj w lewym menu powinna się pojawić nowa ikona Playwright Snippets, która oferuje właśnie listę wszystkich fragmentów kodu, które możesz wykorzystać. I tutaj w prosty sposób możesz wyszukać kod, który Cię interesuje. Tutaj dla przykładu wróćmy do mojego pliku test kropka T S. Ja tutaj usunę jego zawartość i załóżmy, że będę chciał sobie tutaj wykorzystać kawałek kodu. I załóżmy teraz, że projektuję jakiś test i chciałbym zrobić screenshot elementu, który się znajduje w danym momencie na stronie. Nie pamiętam polecenia, ale za pomocą tej wtyczki mogę wyszukać sobie kawałek kodu, który odpowiedzialny jest za zrobienie zrzutu ekranu.
Wystarczy, że sobie tutaj na przykład albo przejdę do sekcji screenshot, albo wyszukam kawałek kodu tej wyszukiwarce i mam tutaj na chwilę obecną dwa fragmenty kodu. Jeden odpowiedzialny za tworzenie screenshota całej strony i drugi odpowiedzialny za tworzenie screenshota dla wskazanego elementu. Czyli wystarczy, że tutaj kliknę i taki gotowy kawałek kodu został wklejony w miejscu, gdzie miałem kursor i mogę go teraz dostosować do własnych potrzeb. Na tym nagraniu miałeś okazję ekspresowo przyjrzeć się wtyczkom, które stworzyliśmy dla społeczności. Naszym celem jest przygotowanie narzędzi, które usprawnią i przyspieszą pracę. W kolejnych nagraniach pokażę Ci dokładnie, jak korzystać z tych wtyczek oraz jakie dokładnie funkcje one oferują. Jeśli oglądasz mnie na YouTubie, daj mi łapkę do góry oraz zostaw komentarz, co najbardziej podobało Ci się w tych wtyczkach. Również zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie ominą Cię nowości, które będziemy tutaj publikować. Także dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych nagraniach. Cześć!